Ja się nazywam Filip Nowicki, jestem przedsiębiorcą, a przynajmniej tak mnie oznaczono. W rzeczywistości prowadzę dwa biznesy dzisiaj. Jeden to jest Netmaszyna, to jest biznes usługowy, który świadczy technologie internetowe i marketing, a drugi Netmaszyna, netmaszyna kropka p l. A drugi biznes jest wydawcą portalu eduself kropka p l, to jest portal ze szkoleniami wideo dla księgowych i dla kadrowych, czyli taki czysto profesjonalny kierunek. Ale nie będę o tym opowiadał. Będę opowiadał o tym, co robiłem wcześniej. Mianowicie pracowałem w branży wydawniczej, gdzie przez kilkanaście lat miałem okazję tworzyć produkty, a później oceniać produkty, które przygotowywali moi koledzy. I mieliśmy na użytek tego procesu pewną metodę opracowaną, której nauczyliśmy się też od kogoś. Nie wymyśliliśmy, nie wymyśliliśmy tego sami, aż tacy mądrzy nie byliśmy. Natomiast aplikowaliśmy tą metodę i to była metoda przygotowania koncepcji produktu. I chciałbym, żebyśmy wspólnie przeszli przez nią teraz, żebyście poznali, na czym to polega. I celem tego, tej metody jest doprowadzić pomysłodawcę do takiego etapu, kiedy ma odpowiedzi na wszystkie pytania, na wszystkie ważne pytania, które pozwolą mu podjąć, czy innym decydentom podjąć decyzję, czy ten produkt wprowadzamy na rynek, czy nie. Ciągle na tym etapie nie mamy gwarancji, że on się uda, bo to dopiero wiemy, jak produkt jest na rynku, ale, ale z dużym prawdopodobieństwem e, wiemy, że, że to powinien być sukces. W naszym przypadku myśmy na przestrzeni pięciu lat e, w oparciu o tą metodę wprowadzili kilkadziesiąt produktów wydawniczych, gdzie skuteczność podniosła się z mniej więcej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu siedmiu procent. Więc jeśli pomnożycie sobie to razy koszt wprowadzenia jednego produktu między sto a czterysta tysięcy złotych, no to ten zysk, o którym to był, jest wyraźny. Po prostu za te same pieniądze można wprowadzić jeszcze więcej produktów. Więc, żebyśmy mogli to zrobić, to poproszę, żebyście się podzielili na czteroosobowe grupy. Słuchajcie, i teraz, teraz nad czym będzie polegało ćwiczenie. Każda z grup jest jury konkursu. Ten konkurs, to co będziecie oceniać, to będą koncepcje produktów. Wyobraźcie sobie, że bierzecie udział w takim projekcie europejskim, który odbywa się w murach takiej instytucji, która się nazywa C N K, Centrum Najlepszych Koncepcji. I waszym zadaniem jest ocenić pomysłodawców i ich pomysły na produkty w ramach, w ramach tego konkursu. W związku z czym, żebyście mogli je ocenić, musicie przyjąć jakieś parametry oceny. I tymi parametrami będzie dziewięć pytań, które zadacie tym uczestnikom Dzięki którym, dzięki odpowiedziom na które będziecie mieli wiedzę o tym, co to jest za pomysł, czego on dotyczy, czy on jest wykonalny, czy da się go wprowadzić na rynek. Słucham? Już macie cztery i, ma, i możecie napisać tych pytań maksymalnie dziewięć. Jeśli się komuś nie uda sformułować dziewięciu, to musi być przynajmniej pięć. Tak. Tak, natomiast te pytania muszą być uniwersalne, to znaczy nieważne, czym jest ten produkt, czy to jest... Nieważne, czym jest ten produkt. Pytania muszą być uniwersalne, tak żebyście... Przychodzi do was ktoś, taki naukowiec i mówi, ja bym chciał zrobić to i to. I w tym momencie wy wyciągacie tą kartkę, zadajecie dziewięć pytań i po odpowiedziach na te pytania wiecie dwie rzeczy. Po pierwsze, czy ten człowiek jest przygotowany i czy on zna odpowiedzi na te wszystkie pytania. Te pytania mają wam opisać tą całą koncepcję w taki sposób, że wiecie, że ona jest przede wszystkim kompletna, a po drugie, czy ona w ogóle ma sens w tym sensie, w tym rozumieniu, że, że ten produkt da się wprowadzić na rynek. Ta koncepcja, o której y, opowiem w tej chwili, nazywa się trzy na trzy z oczywistych względów. I teraz tak, te pytania, nad którymi pracowaliście, y, będziemy starali się przyporządkować do kolejnych etapów pracy nad koncepcją. Zaraz zaczniemy przez nie przechodzić. I musicie wiedzieć o dwóch zasadach, których absolutnie nie można złamać. Po pierwsze, po pierwsze <laughs> e, waszym obowiązkiem, realizując koncepcję według tego modelu, jest przejść przez wszystkie pola, nic nie można pominąć. To jest pierwsza zasada. A druga, że trzeba to zrobić w tej podanej kolejności. Nie wolno robić tego od tyłu albo od środka. Będzie taka pokusa, dlatego że już padło takie pytanie, czy ta koncepcja, jeśli miałaby to być usługa internetowa, to czy też możemy to zastosować? Znaczy, że coś tam w głowie świeci. No, chcę zrobić coś, co będzie w internecie, ale jeśli startuję z białą kartką, to nie wiem, czy to będzie usługa w internecie, czy to będzie coś jeszcze innego. Ale do tego dojdziemy. Pierwsze, e, e, pierwszy, pierwsze pytanie, pierwszy obszar, nad którym pracujemy, e, jaki powinien być? Dla kogo? Kto jest odbiorcą? Na użytek własny można robić notatki. Jakie macie pytania na swoich kartkach związane z odbiorcą? Tak jest, to jest dokładnie to pytanie. A jeśli będziemy bardziej wchodzić w głąb, bardziej szczegółowo pytać. Co chcemy wiedzieć o tej, co opisuje grupę docelową? Jeszcze nie. To pytanie zadamy za chwilę. Demografia to jest jeden zestaw pytań. Co jeszcze może być takim parametrem opisującym grupę docelową? Jak duża jest ta grupa, tak?
Jak ile ta grupa zarabia?
Jakie są dochody w tej grupie docelowej? Tak. Jeszcze może być, tak jest, może być gdzie mieszka, czyli lokalizacja, demografia to już było, yy, zawód. Kto nie jest odbiorcą, czasami bardzo dobrze jest tak zaznaczyć, że ten produkt nie będzie dla tych i dla tych, a będzie dla tych, żeby później w komunikacji nie popełniać tego błędu, który popełnia się bardzo często niestety, że jak gdzieś widzimy na przykład przy okazji konferencji, to jest konferencja dla. Jest siedemnaście rodzajów uczestników, tak? No nie, to nie będzie przydatne dla wszystkich, to będzie przydatne dla jakiejś konkretnej grupy. Czyli demografia, grupa zawodowa, dochody, zainteresowania, jakieś szczególne umiejętności, na przykład językowe, bo może być to produkt związany z tym, że trzeba znać jakiś język, żeby go użyć, tak? Na przykład aplikacja. Dobrze jest wiedzieć, jak tak, może, może być takim parametrem użytkownicy czegoś konkretnego, tak? Jakiegoś urządzenia, jakiegoś rodzaju mediów, konsumenci jakiegoś medium. Macie takie pytania? Były takie pytania? Mamy. Jaka grupa docelowa na przykład? Albo dla kogo to jest, to było na którejś kartce. Więc dokładnie, więc zanim ustalimy, co to jest, to musimy ustalić, dla kogo to jest, bo to nam, to dla kogo to jest, nam determinuje, czym to powinno być. To jakie jest drugie pytanie? Kiedy, gdzie, w jakich warunkach? Czy to jest ktoś, kto używa tego w pomieszczeniu, na przykład w pracy, czy ta osoba pracuje przy biurku? Co ma na tym biurku? Czy ma bałagan? Nie wiemy co. Na razie badamy, wiemy, co to za osoba i staramy się poznać środowisko tej osoby. Czyli w jakich, w jakich warunkach ta osoba funkcjonuje. Czy to jest, czy to jest ktoś, kto siedzi przy biurku większość dnia? Jeśli to jest, jeśli to jest ktoś, kto siedzi, bo na przykład ustaliliśmy, że to jest jakaś grupa zawodowa, no to może być ktoś, kto pracuje w biurze, ale może być ktoś, kto pracuje na hali produkcyjnej. Może to być pracownik topru, który jak jedzie do wypadku, to potem wisi na ścianie w zimę. To są różne warunki. I teraz jak sobie szybko wyobrazicie, że, że miałby być to jakiś produkt, w sensie jakiś przedmiot dla nich, to, to, to będzie determinowało, jakie on ma inne cechy, tak? Wielkość, waga, odporność na różne warunki atmosferyczne, a może to powinno być wodoodporne albo wstrząsoodporne. A może nie, a może powinno być to wielką maszyną, która waży sto kilogramów, bo dzięki temu nikt tego nie ruszy i nie przesunie. Trzeci, trzecie pytanie to będą potrzeby.
I to jest, to jest jakaś, jakaś taka kategoria, która agreguje jeszcze wiele węższych, nazwijmy to, motywacji do, później do kupienia. Mianowicie to będą również zadania tej osoby, która w tej roli, którą tutaj wyznaczyliśmy, będzie realizować. To też mogą być jej cele życiowe czy zawodowe. To, to będą też marzenia i pragnienia. Czyli pod potrzebami chowamy zadania, cele, marzenia, pragnienia. Pytamy o te rzeczy tego naszego przyszłego użytkownika. Co będzie w punkcie czwartym? Jak myślicie? Co jest kolejnym etapem dochodzenia do tego, czym jest nasz produkt? Wiemy dla kogo, wiemy, jak ten człowiek funkcjonuje. Co? Tak jest. Tutaj będzie treść albo zawartość. Czyli co? Czyli czy ten, czy ten produkt, ja, ja funkcjonowałem przez y, większość życia zawodowego w branży informacyjnej, więc ta zawartość jest rozumiana jako treść, ale również jakie funkcje ten produkt daje, tak? Jeśli to jest aplikacja, czy serwis internetowy, czy jakieś fizyczne urządzenie, jakie on ma funkcje? Co dzięki temu można zrobić? Czyli odpowiadamy sobie na pytanie, w jaki sposób dzięki temu, co daje ten produkt, nasz użytkownik zrealizuje swoje zadania, potrzeby. I musimy również sobie odpowiedzieć sami, zdecydować, czy chcemy odpowiadać na jak największą liczbę jego potrzeb, czy tylko na jedną wybraną, bo czasami dobrze jest zrobić produkt, który zaspokaja kilka potrzeb, a czasami niedobrze jest tak robić i trzeba zrobić rzecz, która służy do, do robienia jednej rzeczy, tak? Pytamy o formę. Jeśli mamy treść, to musimy mieć odpowiedź na formę. Czyli w jakiej formie dostarczymy ten produkt, właśnie czym on będzie. Tutaj dopiero podejmujemy decyzję, czy to będzie produkt fizyczny, czy usługa może, czy usługa bezpośrednia, czy online. Czy to będzie produkt jednorazowy, czy wielorazowy? Czy będzie miał ograniczoną datę użycia, czy będzie miał, będzie trwały, będzie miał nieograniczoną datę użycia. Jeszcze nie mówimy, z czego on jest zrobiony, natomiast mówimy, czym on będzie. Tu jest miejsce na, na ten product design, czyli nie tylko na odpowiedź na pytanie, jak on wygląda, ale jak się go używa. Tutaj dbamy o to, żeby, żeby doświadczenie tego naszego użytkownika było jak najwyższe. Tak? Żeby wiemy, co mamy dostarczyć, ale jeszcze musimy sposób dostarczenia opisać, czyli to, żeby to było dla ludzi przyjemne. Znamy takie produkty, których używa się chętnie i równie dobre w sensie funkcjonalnym, których nie używa się aż tak chętnie.
Na przykład różne urządzenia domowego użytku. Jedne lubimy bardziej, a drugie mniej, a mają tą samą funkcję. To znaczy, że lepiej działają, tak? Albo nasze doświadczenie związane z używaniem tego produktu jest lepsze, nasza satysfakcja jest lepsza. To znaczy, co to znaczy? Że lepiej, lepiej spełniają te potrzeby, ale może też dostarczają te potrzeby w przyjemniejszy sposób, tak? Tak jak odwieczna dyskusja między użytkownikami telefonów z Androidem i iPhone'ów. Jesteśmy w obszarze, coraz bardziej wchodzimy w ob- obszar fizyczny tego produktu. Zobaczcie, tu jest jego zawartość, tu już jest jego forma. Tak, tu jest technologia. Jak on jest wyprodukowany i z czego? Tu musimy znaleźć odpowiedź na pytanie na przykład, z jakich jest materiałów. Ale również, ile kosztuje wyprodukowanie czegoś takiego. Wiecie, że ekran do, do tej starej Nokii kosztuje cztery dolary? A do iPhone'a czterdzieści dwa? To jest miejsce na odpowiedź na pytanie, czy dajemy fajny, duży ekran dotykowy, czy mały, czarno-biały, yy, niefajny. Ale to ciągle jest ekran. Więc jeśli wiemy, dla kogo i po co ten ekran ma coś wyświetlać, no to może nie jest nam potrzebny fajny dotykowy. Może ten człowiek nigdy go nie dotknie, bo nie będzie miał okazji. Bo w swoim środowisku tutaj wisi na ścianie, trzyma się dwiema rękami i nogami i nie ma palca, żeby dotknąć w ekran. I co? No Bluetooth, no tak, a więc wtedy, no tak, i wtedy nie warto inwestować w ekran, wtedy trzeba zainwestować w Bluetooth. Tak swoją drogą jakaś polska firma zrobiła bardzo udany produkt właśnie w kontekście jakby środowiska, w jakim on jest używany, mianowicie robili radiostacje dla toprowców, które, i to jest dokładnie ten, ten case, że ten facet wisi na ścianie, jak on ma włączyć mikrofon i powiedzieć halo, jestem tutaj i zebrałem tego biedaka, co tam zleciał, albo teraz ja mam problem i mnie zabierzcie, tak? No więc oni wmontowali przycisk pod jego hełm. Jak on odchyla głowę, to może mówić. No bo więc inwestycja w, w drogi szklany ekran nie ma sensu, bo on nawet nie widzi tej radiostacji. Więc mamy technologię i warto się zastanowić, ile to kosztuje, kto nam to dostarczy, czy, yy, czy tych dostawców na przykład jakichś poszczególnych komponentów, jeśli mówimy o jakimś gadżecie, jest wielu, czy jest jeden, bo może jak jest jeden i zamówimy sto tysięcy sztuk, to jak będziemy chcieli zamówić drugie sto tysięcy sztuk, to cena będzie razy pięć. I co wtedy zrobimy? Może się okazać, że pójdziemy yy, się zarejestrować w urzędzie jako bezrobotni. No dobra, i mamy ten produkt, czyli tu mamy odbiorcę, a tu mamy produkt. No niestety bankructwo jest nieodzowną <laughs> elementem pracy przedsiębiorcy. Albo półbankructwo. Tu mamy produkt. I teraz te, te dwie rzeczy, ten produkt i ten nasz odbiorca muszą się spotkać gdzieś w jednym miejscu wspólnie. Jak się nazywa to miejsce?
Rynek. Na przykład sklep, ale to jest rynek. No więc pierwsze pytanie jest takie, jakie jest pierwsze pytanie? My musimy ten produkt jakoś dostarczyć na rynek. Jakie będzie pierwsze pytanie? Eee... <laughs> Tak, ale pierwsze pytanie jest, jak dostarczymy produkt, czyli dystrybucja.
Ja bym chyba najpierw spytał, jak, jak dostarczyć informację o produkcie, zamiast się pytać, jak dostarczyć sam produkt.
Jeśli dostarczymy informację o produkcie, a tego produktu tam nie będzie, on nie będzie dostępny, to nie jest dobre działanie ze względu na to, że ludzie się zapalą i nie dostaną produktu. I teraz, jak już wiemy, jak go dostarczamy i wiemy, ile go, jak on kosztuje, to musimy powiedzieć hello. Jak to się nazywa? Mówienie klientom hello. Promocja. I co musimy ustalić w przypadku promocji? Media, ile to kosztuje, czyli kanały, jakimi będziemy promować i potem musimy z tych kanałów wybrać przynajmniej kilka. Pamiętajcie, że nigdy nie powinno się opierać o jeden kanał promocji, bo jeśli z tym kanałem się coś stanie z różnych przyczyn, niezależnych od nas, to cały biznes nam siądzie. Więc trzeba mieć wybrane kilka kanałów promocji, przynajmniej na próbę, zobaczyć jak działają, porównać wyniki i wybrać te najlepsze. Zaraz, zaraz ta konkurencja nam wypływa, zaraz wrócę do konkurencji. Oferta to jest cena, inne warunki sprzedaży. Na przykład, czy mogę ten produkt zwrócić, już go kupiłem, z jakichś powodów chcę go oddać, czy mogę go oddać, czy oddacie mi sto procent pieniędzy? Czy nie sto procent, bo potrącicie za wysyłkę, albo potrącicie coś innego, albo w ogóle zamkniecie drzwi na klucz i już was nie będzie. Czy mogę od was oczekiwać jakiejś pomocy, kiedy już jestem użytkownikiem tego produktu, jestem zadowolony, może mam jakiś problem, a może mam pytania. Czy, czy ta opieka posprzedażowa funkcjonuje? Czy funkcjonuje jakaś gwarancja? Nie tylko techniczna gwarancja producenta, bo jesteśmy co do tego zobligowani prawem, natomiast gwarancja mojej satysfakcji, mojej, czyli klienta satysfakcji. I tu dopiero mamy, mamy odbiorcę, produkt, dystrybucję, promocję, ofertę. Jak zrobimy takiego ślimaka, to sobie odpowiemy na te wszystkie pytania w odpowiedniej kolejności i dopiero w tym momencie mamy koncepcję produktu.
To jest koncepcja produktu, to jeszcze nie jest biznes, to jeszcze nie jest produkt. I teraz zanosimy tą koncepcję do tego jury konkursowego. Oni otwierają swoje notatki i zadają podchwytliwe pytania, które będą polegały na czym? Na tym, żeby sprawdzić, czy w każdym z tych etapów wiemy wszystko, co powinniśmy wiedzieć, czy jesteśmy przygotowani, czy całą wiedzę z rynku, z naszej branży, technologii i marketingu mamy potrzebną i odpowiedzi na wszystkie pytania mamy potrzebne do tego, żeby z sukcesem ten produkt na rynek wprowadzić. Ale to jest tylko koncepcja, to jeszcze nie jest biznes. Co nam będzie potrzebne oprócz tej koncepcji? Wyobraźmy sobie, że mamy tak, dostaliśmy tak, ktoś powiedział, to jest super pomysł i będziemy go realizować. O co jeszcze spyta? Dodatkowo, słucham? Biznesplan.
Konkurencja, o której rozmawialiśmy.
Tak jest, analiza konkurencji, to jest następny punkt. Analiza konkurencji i budżet. Bo biznesplan tak naprawdę to już jest kawałek biznesplanu, ale nie ma budżetu. I potrzebny nam jest budżet, czyli musimy wiedzieć, ile pieniędzy kosztuje wprowadzenie tego produktu na rynek, jakie są koszty, jakie są spodziewane przychody, jakie są przepływy pieniężne. Wiecie, co to jest cash flow? Cash flow to jest to, o co idziecie, to są te pieniądze, o które idziecie prosić inwestora albo waszego sponsora, jeśli to się odbywa w jednej firmie. Koszty to nie jest to. Jeśli to kosztuje milion złotych, żeby wypuścić ten produkt na rynek, to nie jest powiedziane, że potrzebujecie milion złotych. Może potrzebujecie trzy, bo jak zaczniecie, jak to zacznie funkcjonować w czasie, to od którego dnia zaczynacie zarabiać pieniądze? Od pierwszego, kiedy sprzedacie pierwszy produkt, ale czy zarabiacie dość, żeby pokrywać bieżące koszty? Nie wiadomo, zazwyczaj nie. Czy wiadomo, że nie. To, na co mam, wam musi odpowiedzieć budżet, to w którym momencie ten produkt sam się zaczyna finansować. Tak jest. I ta, minim, ta y, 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 maksymalna strata, czyli ten, ten czubek dołka tego finansowego, to jest, to jest ten, ta ilość pieniędzy, którą wam potrzeba, żeby to sfinansować. I wtedy może nam wpaść do głowy, o, tu są tacy ludzie, którzy są niezagospodarowani, albo tu jest taka potrzeba, na którą nikt nie odpowiada. Ale i tak trzeba zacząć ten cały proces od początku, dlatego że jeśli się okaże, że gdzieś na tym etapie, dowolnym etapie, wychodzi nam, co, dowiadujemy się czegoś nowego i mówimy, hmm, chyba trzeba się zastanowić jeszcze raz nad potrzebami albo tą grupą docelową, to waszym obowiązkiem, idąc zgodnie z tym modelem, jest się cofnąć do tego ostatniego etapu, gdzie coś zmieniamy i powtórzyć tą całą drogę.